W dzisiejszym odcinku bardziej szczegółowo zajmę się przyczynami bólów kręgosłupa u fotografów. Przyczyny bólów kręgosłupa u fotografów możemy podzielić na dwie części. Pierwsza grupa przyczyn to są przyczyny w trakcie pracy, czyli w trakcie fotografowania. Natomiast druga, przyczyn, druga grupa przyczyn jest w postprodukcji, czyli podczas pracy na komputerze. Teraz przedstawię Wam przyczyny podczas pracy fotografa. Moja sylwetka kręgosłupa jest w tej chwili w miarę wyprostowana. Jeżeli stanę bokiem, jestem również w miarę wyprostowany. Pytanie, który fotograf w taki sposób fotografuje, że trzyma prosto kręgosłup? Praktycznie żaden fotograf. Najczęściej do wykonania zdjęcia przyjmujemy różne pozycje, takie, takie, takie i tak dalej. Spójrz na moją sylwetkę bez aparatu. Ja spróbuję za pomocą ułożenia rąk symulować pracę aparatu. Zobaczcie, jak się zmienia mój kręgosłup. Popatrz. W tej chwili mój kręgosłup jest wyprostowany, ma naturalną sylwetkę. Zobacz, co się dzieje przy takim ułożeniu, tak? Oko przykładam do wizjera, cała szyja się chowa, tu jakieś dziwne skręty w jedną stronę, pochylenia i tak dalej. Kręgosłup jest przeciążany. Popatrz teraz przy całej sylwetce, jak to wygląda. Pozycja wyprostowana, wygięta w taki sposób, w taki sposób. Niektórzy nawet tak się wyginają, niektórzy tak się wyginają. To, co pokazuję, to są wygięcia i przeciążenia bez użycia gimbala. A jeżeli ktoś dodatkowo używa gimbala, to w zależności od tego, jaki to jest gimbal, no to ma jeszcze większe przeciążenia i kręgosłupa, i bioder, i kolan, i stóp. Pamiętaj o tym, że aparat wraz z obiektywem waży, tak z grubsza rzecz biorąc, tak od kilograma do trzech, a w niektórych przypadkach nawet do czterech, do pięciu kilogramów. Jak dodamy do tego gimbal, no to waga rośnie. I z tą wagą musimy balansować, żeby ładne ujęcia zrobić. Spójrz na mój balans ciała bez żadnego obciążenia.
Jak wygląda mój balans ciała, to już nie są te ruchy. To już wszystko jest ciężko, to jest tylko osiem kilogramów, tak? Nawet jeżeli masz cztery kilogramy, to też jest ten balans ciała. Teraz ja te czynności wykonuję krótko, to jest kilka sekund, a ty te czynności wykonujesz podczas całej pracy. A twoja praca to się zaczyna mniej więcej, jeżeli robisz na przykład fotografię ślubną. Od dziesiątej rano, kiedy jedziesz do pani młodej albo do pana młodego, mniej więcej do drugiej w nocy, razem szesnaście godzin. I przez te szesnaście godzin ten kręgosłup dostaje, dostaje, jest przeciążany, jest przeciążany. Jedno, dwa, trzy przeciążenia w ciągu dnia yy, mają niewielkie znaczenie, ale tych przeciążeń masz tysiące w ciągu dnia i kolejny dzień, i kolejny dzień, i kolejny dzień. Na pewnym etapie kręgosłup mówi dość, pojawiają się bóle, nie będziesz w stanie nic zrobić. To, co pokazywałem, to była praca z samym aparatem, ale kiedy jedziesz w plener albo gdzieś w nieznane środowisko, to musisz zabrać ze sobą cały osprzęt. Wkładasz go albo w plecak, albo w torby. Jeden zestaw tu, drugi zestaw tu, masz dwa zestawy, cztery czy pięć kilogramów z jednej strony, tyle samo z drugiej strony, dziesięć kilogramów i balansujesz, balansujesz, balansujesz. Jak pójdziesz w plener, to nie zostawisz tego pół kilometra dalej w samochodzie, bo musisz mieć wszystko pod ręką. I znowu przeciążenia, znowu przeciążenia. Pytanie, czy ten organizm wytrzyma i jak to wytrzyma. Kolejna grupa przeciążeń to postprodukcja. Zobacz, w tej chwili moja sylwetka jest w miarę wyprostowana. Monitor jest na wprost mnie, jest jeden monitor, nie dwa. Ja siedzę w miarę wyprostowany, stolik jest zrobiony indywidualnie pode mnie, więc ergonomia jest bardzo duża. Ja zadaję pytanie, kto z Was w takiej sylwetce wysiedzi dwie, trzy, cztery, pięć czy sześć godzin, a mniej więcej tyle czasu trwa postprodukcja. Teraz popatrz, jakie sylwetki najczęściej przyjmują osoby siedzące przy komputerze. Pierwsza sylwetka to jest sylwetka żółwia. Druga sylwetka to jest sylwetka no, takiego macho, który sobie siedzi i sobie tutaj patrzy, coś tam robi. Trzecia sylwetka to jest sylwetka skręcona na jedną stronę, albo tu, albo tu. Mogę na drugą stronę patrzeć, myszka może być tutaj, albo nawet tutaj.
Może być sylwetka tak skręcona, na drugą stronę. To, co pokazuję, jest przy jednym monitorze. Kiedy masz dwa monitory, to jeden jest lekko z prawej strony, drugi jest lekko z lewej strony. W związku z powyższym głowa nie będzie na wprost, tylko będzie skręcona w lewo. Cała grupa tutaj przykurczonych mięśni z lewej strony, albo głowa będzie skręcona w prawo. Cała grupa przykurczonych mięśni z prawej strony. Niektóre osoby jeszcze potrafią siedzieć w ten sposób, bo im jest tak wygodniej. O. Teraz prześledź film jeszcze raz i zobacz, jak te wszystkie sylwetki różnią się od sylwetki właściwej. Praktycznie każda sylwetka, którą przyjmujesz przy komputerze, to jest sylwetka przeciążeniowa dla odcinka lędźwiowego. I tu znowu, jeżeli jesteś młodym człowiekiem, na początku prawdopodobnie nic nie będziesz czuł, możesz czuć niewielkie zmęczenie. Natomiast po upływie kilku lat suma wszystkich przeciążeń postprodukcji oraz wszystkich przeciążeń podczas fotografowania sprawi, że utrwalą Ci się w głowie różnego rodzaju przykurcze szyi z jednej strony, z drugiej strony, pleców, złe wzorce ruchowe, jak będziesz nosił ciężary, to ci się kręgosłup wykrzywi i tak dalej, i tak dalej. Będziesz miał wszystko pokrzywione i to będziesz w szczęśliwej sytuacji, jeśli nie będzie żadnych zmian degeneracyjnych. Natomiast te pokrzywienia kręgosłupa sprawiają, że powstają różnego rodzaju zmiany degeneracyjne. I te zmiany degeneracyjne na przykład to są dyskopatie, to są różnego rodzaju przepukliny, to są różnego rodzaju kręgozmyki i one potem generują kolejne zmiany i pacjent zaczyna mieć problem na tyle duży, że na pewnym etapie będzie musiał zrezygnować z fotografowania, bo nie będzie miał siły. W dzisiejszym odcinku pokazałem Ci dwie grupy przeciążeń kręgosłupa. Jedna to w trakcie pracy, druga to w postprodukcji. Jeżeli dowiedziałeś się czegoś nowego, zainspirowałeś się, to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału oraz komentarzy i dzielenia się własnymi doświadczeniami w tym temacie.